Cześć, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z serii Najdłuższa Podróż. No i co my tu mamy? Co my tu mamy? Mamy już ten moduł antygrawitacyjny.
Moduł antygrawitacyjny. Takie małe ustrojstwo, a ile od niego zależy. Mam nadzieję, że to nie przez nie rozbił się prom, bo Flippera może czekać niemiła niespodzianka.
A no, mogłoby tak być. A możemy zagrać? Ha, możemy sobie. Tak sobie umilić dzień. No dobra. Chodźmy już do Flippera. Bo za to, za, za ten moduł antygrawitacyjny załatwi nam papiery, abyśmy mogli wejść już do Grendel Avenue, tam do siedziby M T I, tam gdzie jest Jacob McAllen i no i cała, że tak powiem, siedziba awangardy, tak? W Stark oczywiście, bo oczywiście awangarda też działa, ale bardziej oficjalnie w Arkadii. No dobrze, my tu sobie jedziemy, doki w Newport. April sobie tutaj drepta, to ja może w międzyczasie serdecznie zachęcę do zasubskrybowania tego kanału, jeżeli Ci się oczywiście podoba to, co robię tutaj, to naprawdę będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz tą subskrypcję. Najlepiej koniecznie, <laughs> najlepiej koniecznie, <laughs> niekoniecznie wiadomo, ale najlepiej z dzwoneczkiem, bo to jest fajne narzędzie i dzięki temu po prostu nie przegapisz kolejnych odcinków z serii Najdłuższej Podróży, z innych serii, z Gothica, no wiele tego jest. I oczywiście łapeczka w górę też jest bardzo mile widziana, no ale my już dochodzimy do garaży, czyli już jesteśmy bardzo blisko Barnesa Flippera. Pewno nas ugości jakimiś ładnymi albo i mniej ładnymi przekleństwami, no bo taki to gość, taki to gość. No dobra, łap, łap Barnes.
Hej, Barnes?
Już lecę!
Czy tego potrzebowałeś?
Ło, a niech cię! To cacko jest warte wystarczająco dużo, żeby załatwić ci świetną kartę identyfikacyjną z pełnym dostępem. E, z takim sprzętem to będę mógł sobie od czasu do czasu gdzieś polecieć. Świetnie!
Więc na kiedy będziesz miał dla mnie gotową kartę identyfikacyjną?
Za kilka dni.
Za kilka dni? Ja potrzebuję jej teraz.
O, nie, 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 nic z tego. To cholerstwo jest strasznie czasochłonne. Najwcześniej na jutro wieczorem. Nic nie obiecuję, ale czego się nie robi dla znajomej eks-dziewicy.
No cóż, tak, to jest Barnes sobie poleciał, nie wiem czy...
To... Hmm... Flipper.
Flipper, Flipper. Nie wiem, czy możemy z nim jeszcze chwilę porozmawiać, zaraz zobaczymy.
Hej, Barnes?
Już lecę!
No tak czy owak, no niestety spodziewaliśmy się, że tutaj od razu będziemy mieli te pa- papiery i pójdziemy do M T I, ale no niestety.
Kiedy będzie gotowa moja karta identyfikacyjna?
Najwcześniej jutro wieczorem.
No dobrze, no to w takim razie chyba nic nam innego nie pozostaje, jak po prostu przyjść tutaj jutro. I to też raczej nie z samego rana, tylko bardziej pod wieczór. No, co my możemy? No, może pójdźmy do yy, kaplicy, tak, tam gdzie jest ksiądz Raul. Bo jak dobrze kojarzę, to chyba yy, Cortez, ojku, już mi uciekają słowa. Cortez powiedział, że możemy się tam spotkać. No a zakładam, że już tyle się dzisiaj działo, że już jest bliżej wieczora dzisiejszego dnia niż, niż poranka. No bo dużo się działo, już wylądowaliśmy w śmieciach, na komisariacie, yy, chodziliśmy po Hope Street, tak, znaleźliśmy gangstera Warrena Hughes, yy, tak, dobrze powiedziałem. Co tam jeszcze robiliśmy? No, usunęliśmy akta, infokostkę, moduł antygrawitacyjny. Oj, działo się, działo się. No dobrze, no to lećmy na to Hope Street. Nie, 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 nie. Do katedry, do katedry April. I zobaczymy, co tam się będzie działo. No i jest już nasza katedra. Konfesjonały.
Starając się o poparcie dla swoich poglądów, a łatwowierni Arkadiańczycy biorą to za dobrą monetę, bo awangarda zapowiada zmiany, a zmiany zawsze przyciągają ludzi.
Nie tylko ludzie. Awangarda wykorzystuje Tyrenów, żeby na siłę wprowadzić swoje zmiany. Powiadają, że Tyreni nawrócili się na ich religię, że...
Ach, tyreni! Tych bestii nie można skusić gadkami o lojalności, ale obiecując im pieniądze i władzę. Awangarda pewnie obiecała im w nagrodę północne krainy, a może nawet samą Markurię.
A odkąd sięgam pamięcią, te bestie zawsze chciały zawładnąć miastem.
Tak, to zaczyna wyglądać coraz gorzej. A co z dziewczyną?
Myślę, że ona jednak widziała światło. Nie jest świadoma nawet połowy tego, co się dzieje. Gdyby wiedziała to wszystko, pewnie by sobie z tym nie poradziła. Lepiej, że nie wie.
Nie martwi cię, że los równowagi naszych światów jest w rękach dziecka? W rękach prostej dziewczyny z prowincji?
Oczywiście. Zrobię co w mojej mocy, żeby jej pomóc. Matka też. Ale już niedługo April będzie musiała radzić sobie sama, a wtedy... Kto wie? Przecież to ona jest wybranką. Nikt w to nie wątpi. Równowaga wie i równowaga czuwa. A jeśli ona wierzy w tę dziewczynę, my tym bardziej nie powinniśmy w nią wątpić.
To zabrzmiało jak wyznanie wiary.
Ależ oczywiście, ojcze, nie tylko ty zawierzyłeś wyższym mocom.
A co do mocy wyższych, muszę iść przygotować kazanie na wieczorne nabożeństwo.
O czym będziesz mówił dzisiaj?
To co zwykle. Poświęcenie, oddanie, wiara. Podstawy każdej religii. Podobno nawet awangarda zwraca uwagę na te wartości. Wymagają oddania wierze, zupełnie tak jak my.
Dobrej nocy, Raul. Niech opatrzność będzie z tobą.
No wow. To się ciekawych rzeczy dowiedzieliśmy, aż April od razu coś naskrobała w swoim pamiętniczku. No, co my tu mamy? April jest jakąś wybraną? <laughs> Nie wiadomo, o co chodzi. Jakaś matka ma nam pomóc i sam Cortez będzie nam pomagać, a Raul powiedział, że jesteśmy prostą dziewczyną z prowincji. No wiesz co, ojcze Raulu, oj nieładnie. Ale sam fakt, że ojciec Raul wie takie rzeczy, wie o Markurii, wie o tyrenach, czyli o tych sąsiadach w Markurii, którzy mają, że tak powiem, jak to powiedzieli, chrapkę na te tereny. No naprawdę mocny szok. No ale dobrze. Porozmawiajmy z samym Cortezem.
To Cortez.
To miejsce jest piękne, nieprawdaż? Takie spokojne i takie uduchowione.
Si, nie jestem katolikiem, ale i tak przychodzę tu, żeby medytować lub, jeśli wolisz, żeby się modlić.
Jeśli nie jesteś katolikiem, to do kogo się modlisz?
Do wszechświata, do równowagi, do kamieni w podłodze i do powietrza, które nas otacza. Do ciebie i do siebie.
Co to za religia? Buddyzm?
To życie, seniorita, po prostu życie. No więc, czego się dzisiaj dowiedziałaś?
Ach, nic takiego. Oprócz tego, że dowiedziałam się wszystkiego, co tylko dusza zapragnie o awangardzie i o Jacobie Makalenie.
Udało ci się zdobyć informację? Znalazłaś Warrena? Pomógł ci?
W końcu tak, ale niełatwo było go do tego nakłonić. Ale wiem, gdzie znaleźć Makalena i pracuję nad tym, jak się tam dostać. Jutro cały plan powinien być gotowy.
To dobra wieść. I to w samą porę. W Arkadii sprawy mają się coraz gorzej.
To znaczy?
Równowaga została zaburzona, a magia przenika do tego świata. Stark wciąż jest chroniony silnymi prądami logiki i porządku, ale Arkadia jest na krawędzi wojny i zupełnego chaosu. Jeśli szybko czegoś nie zrobimy, chaos niepodzielnie zapanuje w Arkadii, a niedługo później to samo spotka Stark.
Czy nikt nie może nam pomóc?
Pomaga każdy, który chce i może, ale ty jesteś ważniejsza od wszystkich innych. Możesz przenieść się do Arkadii, żeby zapanować nad chaosem. Przynajmniej dopóki nie odnajdziemy strażnika i nie umożliwimy mu powrotu do jego królestwa.
A co z awangardą?
Jutro pójdziemy tropem, który udało ci się odkryć. Dobrze? Jeśli odnajdziemy to, czego szukamy, jeśli mają strażnika albo wiedzą, gdzie on jest, to znajdziemy się o krok bliżej zwycięstwa. Ale wciąż musimy znaleźć wejście do jego królestwa. A bez twojej pomocy sytuacja w Arkadii na pewno się nie poprawi.
Przecież ja nic nie wiem. Co mogę zrobić?
Pomożesz już przez samą swoją obecność w Arkadii. Jesteś silna równowagą. Twoja moc przepływa do tych, którzy się z tobą stykają i pomaga im przeciwstawić się chaosowi. Cokolwiek robisz, zawsze pomagasz.
Ciągle czuję się taka... taka bezsilna. Nie rozumiem nawet połowy z tego, co do mnie mówisz, a co do drugiej połowy, to nie mogę powstrzymać się od sceptycyzmu.
To dobrze. Nie ufaj wszystkim i wszystkiemu. Jeśli w coś nie wierzysz, sprzeciwiaj się. Jeśli znajdujesz prawdę, akceptuj ją i ciesz się dobrem, które jest na świecie.
Zrobię co w mojej mocy. Co robimy?
Jutro odszukamy MacAllena. Wypytamy go, co wie i wykorzystamy jego wiedzę. Następnego dnia przeniesiesz się z powrotem do Arkadii. Mamy najwyżej tydzień czasu, ale to powinno wystarczyć. A dziś odpręż się. Spotkaj z przyjaciółmi.
Wątpię, żebym mogła się po tym wszystkim odprężyć.
Tak, za swoją wiedzę płacimy wysoką cenę. Ale spróbuj się zrelaksować, bo jutro zacznie się ciężka praca. Do zobaczenia.
Czekaj, czekaj, gdzie mam cię potem szukać?
Spotkamy się tutaj, dobrze? Niestety nie mogę wrócić do Wenecji. Nie teraz. Szukają mnie pewni ludzie.
Awangarda?
Tak. Wiedzą, kim jestem. Nie spoczną, dopóki mnie nie znajdą, więc musimy się śpieszyć, żeby ich zniszczyć. Zatem do jutra.
Do jutra. Śpij dobrze i uważaj na siebie.
Dziękuję, seniorita. Ty też bądź ostrożna.
No dobrze, no dobrze. Czyli mamy już plan, mamy plan. Wiemy, że tutaj szukają Corteza. April, chcesz się wyspowiadać?
Nie, nie dzisiaj.
Jutro, jutro, rozumiem, jutro. Jeszcze trochę pogrzeszymy, a potem jutro pójdziemy się wyspowiadać. No plan mamy, już zaczyna nam się ten plan klarować, już nie chodzimy jak takie zupełnie dzieci we mgle, bo już gdzieś tam zdajemy sobie sprawę, że jutro będziemy się jeszcze zajmować tutaj Stark, będziemy się tutaj zajmować znalezieniem Jacoba McAllena i zniszczeniem jak gdyby awangardy tutaj. Mimo iż gdzieś tam w Stark jeszcze jakoś to się trzyma, aczkolwiek w Arkadii no jest coraz gorzej, coraz gorzej, bo tutaj taki żelazna logika trochę powstrzymuje tą magię i chaos, a tam no to po prostu, tak powiem, hula, hula po całości. Dobrze, nie wiem, a w sumie wejdźmy sobie, zobaczymy, czy coś kolega nam ciekawego tu powie, czy będzie jeszcze. A już nie ma, do domu poszedł. Kolega już do domu poszedł spać, bo to już jest wieczór. Już April napisała w pamiętniku, że jest niedziela wieczór. No i jak? Kulturalnie April, niedziela to poszła do kościoła. <laughs> No dobrze, no to do Wenecji. Wejdziemy sobie do Fringe Cafe, zobaczymy, czy tam są nasi koledzy. Właściwie kolega i koleżanka.
Żebyśmy mogli sobie porozmawiać, może trochę się zrelaksować, jak to powiedział Cortez. Chociaż uczciwie, ja jakbym był April, to ojej. Dobrze, widzimy się za sekundkę. No i jesteśmy. Gra nam się zacięła. Dawno już tego nie robiła. Już miałem taką małą nadzieję, no ale nieistotne. Gramy dalej. Idziemy sobie do Fringe Cafe. A przeczytajcie nam April.
Fringe Cafe. Mój dom z dala od domu.
U, nie ma Charlie'ego.
Mmm, piwo beczkowe. Właściwie nie jestem piwoszem, wolę kieliszek białego wina albo filiżankę gorącej kawy.
Co tak się rozpływasz nad tym piwem, jak nie jesteś piwoszem, April? Oj, tu nikogo nie ma. Nie pracują dzisiaj. A może tajemnicze drzwi? Jak zwykle zamknięte?
To te tajemnicze drzwi.
Które zawsze są zamknięte. Tak April powiedziała bodajże w pierwszym rozdziale. No dobra, no to chyba do domu położyć się. Ja po takim dniu to na pewno chciałbym się położyć i porządnie wyspać. Myślę, że April też. Policjant maltretuje jakichś skaterów. Przecież jazda na deskorolce jest zabroniona w Newport. Może nie przebiegaj, April, żeby tutaj... Zauważyłem, że najwięcej nam się właśnie w małej Wenecji tnie. Gdzieś indziej tak się... Chociaż nie, raz nam się... U, a ten co tu robi?
Ej, co ty robisz?
No co tam się modlił przed naszym pokojem? Co robił? Mój pokój. Uuu, Charlie, Emma.
Charlie? Emma? Co wy tutaj robicie?
Zamknęliśmy się tutaj, żeby na ciebie poczekać. Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko temu.
Nie, oczywiście, że nie. A tak przy okazji chyba szpiegował was Zak. Złapałam go, jak podsłuchiwał pod drzwiami. Zniknął w swoim pokoju, jak tylko mnie zobaczył.
Ale z niego łajza. Najwyraźniej chce się zemścić za to, co mu zrobiłaś, to znaczy on twierdzi, że zrobiłaś wczoraj wieczorem.
Co za koleś. Więc o co chodzi? Co to za okazja?
Chcemy wiedzieć, co się z tobą dzieje.
O co ci chodzi? Nic się nie dzieje.
Nie okłamuj swoich najlepszych przyjaciół, bo to do ciebie niepodobne. Wiemy, że coś się dzieje i nie ma sensu zaprzeczać. Trzy razy z rzędu nie było cię przez cały dzień. Zachowywałaś się dziwniej i kręciłaś się tylko koło Corteza. A dzisiaj dowiedzieliśmy się, że byłaś sama w Metro Circle. Na miłość boską, April, co się dzieje?
Hmm. No i tu mamy wybór. Mamy znowu taki wybór, który w sumie nie zmieni jakoś mocno fabuły. No ale daje nam to możliwość. Szukałam inspiracji, poznaję miasto, spotykam nowych ludzi. Nie uwierzylibyście, gdybym wam powiedziała. Myślę, że tak właśnie powiemy.
Nie uwierzylibyście, gdybym wam powiedziała.
Spróbuj. Jesteśmy twoimi przyjaciółmi. Jestem pewien, że cokolwiek by to było, możemy ci pomóc. Tak czy inaczej.
Hmm. Możemy odmówić, ale myślę, że to są naprawdę nasi przyjaciele i w sumie nie wiemy, co nas jeszcze czeka. Ja jakbym miał takich przyjaciół jak Charlie i Emma, to chyba, chyba bym im zaufał. Chociaż bardzo bym się bał takie coś powiedzieć komukolwiek.
Zostałam wybrana, żeby uratować świat.
Przestań sobie żartować, April. Mówimy poważnie.
Ja też. Mówiłam wam, że nie uwierzycie.
Więc mówisz prawdę? Jak to? Zostałaś wybrana, żeby uratować świat?
Dzieje się coś złego. Nie mogę powiedzieć co, ale Cortez jest po stronie tych dobrych, a mnie powołano.
Słuchaj, April, jeśli masz jakiś dół psychiczny, zrobimy co tylko się da, żeby...
Boże, wiedziałam, że powinnam była trzymać język za zębami. Zapomnijcie o tym. Sama w to nie wierzę, więc dlaczego wy mielibyście uwierzyć?
Wierzę ci, April. Przez ostatnie dni widziałem różne rzeczy dziwne i niewyjaśnione. A babcia zawsze uczyła mnie, że na tym świecie jest więcej niż potrafimy dostrzec. A poza tym mówisz to ty, moja przyjaciółka April. Nigdy nie kłamałaś, ani nawet nie koloryzowałaś. Skoro w to wierzysz, ja też wierzę. I jestem pewien, że Emma tak samo uważa.
Dziękuję ci, Charlie. To dla mnie wiele znaczy. Chciałabym powiedzieć ci wszystko, ale chyba nie mogę.
Rozumiem, może kiedyś. Ale jeśli jest coś, cokolwiek, w czym moglibyśmy... mógłbym ci pomóc, mów śmiało.
Hmm. W sumie czemu nie? Bardzo Charlie się tutaj zachował naprawdę, bo po rycersku i jak prawdziwy przyjaciel. Chyba jednak coś tam czuję też do tej April więcej niż przyjaźń. Ale faktycznie mogliby nam chociaż troszkę pomóc.
Jest kilka rzeczy, w których moglibyście mi pomóc.
Świetnie. Jakich rzeczy?
Jak już mówiłam, naprawdę nie mogę ci wiele powiedzieć. Przynajmniej nie teraz. Jutro po solidnej porcji snu postaram się wyjaśnić tak wiele, jak tylko to możliwe. Ale w jednym moglibyście mi pomóc. Mam powody przypuszczać, że ktoś próbuje dopaść mnie albo Corteza.
Kto?
To długa historia. Sama sobie nie poradzę. Te typki, agenci mogą być niedaleko i gdybyście mnie wcześniej ostrzegli.
Zrobimy co w naszej mocy. Jak oni wyglądają?
Nie wiem dokładnie, ale na pewno ich poznacie, jak ich zobaczycie. Jeśli ktoś podejrzany będzie się kręcił w pobliżu, dajcie mi znać.
To nawet ekscytujące. Ale musisz mi powiedzieć, dlaczego cię ścigają. Coś przeskrobałaś?
Na razie nie. Oni boją się, że mogę coś zrobić, ale proszę, nie pytaj mnie o nic więcej, po prostu miejcie oczy i uszy otwarte. Muszę się porządnie wyspać, a jutro pewnie będę mogła powiedzieć ci coś więcej. Ale dziękuję, że chcesz mi pomóc.
Wieczorem wszyscy będziemy w barze, więc musisz do nas dołączyć.
Obiecuję.
A teraz spać. Przykro mi to mówić, ale wyglądasz jak półtora nieszczęścia.
Cieszę się, że porozmawialiśmy. Dzięki za troskę.
Nie ma sprawy. Dobranoc.
Dobranoc, Charlie.
Dobranoc, malutka. Słodkich snów.
No to idziemy spać. Bardzo naprawdę miło ze strony Charlie i Emmy, że nam chcą pomóc i uwierzyli, ale padła jak suseł. Co tu się stało? Ktoś tam został chyba schwytany, zamknięty.
Co to za hałas?
Uuu. Coś się z szafy wydostaje. Potwór z szafy, słuchajcie.
Skąd się bierze to światło?
Uhu. Zobaczcie, już ten jeden wąż coraz bardziej połyka drugiego. No i mamy kolejny, czwarty rozdział.
Ach! Mm, tylko nie znowu. Nie teraz. Ach. Mam nadzieję, że to sen. Bo jeśli to nie Cortez otworzył tunel, to kto? W jaki sposób uda mi się samej wrócić do domu?
To nie sen. Przypuszczam, że to Markuria. Przynajmniej podobnie pachnie. Jak mieszanina świeżych kwiatów i krowiego łajna. Chyba właśnie trwa tu jakieś przyjęcie.
Krowim łajnem coś dowaliła. No dobra, co się stało? Będziemy już kończyć powoli ten odcinek, ale kurczę, mieliśmy dzisiaj <laughs> załatwiać Jacoba McAllena, a nie, że tutaj April się będzie szlajać po Marcurii. Trzeba wracać, tam jest dużo roboty, no ale jakimś tutaj podczas snu najprawdopodobniej sama April otworzyła tunel i jesteśmy w Marcurii. Co my tu mamy?
Journeyman. Podróżnik. Całkiem pasuje. Choć powinna być raczej podróżniczka.
<laughs> Specjalnie dla niej chyba to tak nazwane. No dobra, ja wam bardzo dziękuję za dzisiejszy dzień, że byliście tutaj ze mną, że ogrywamy sobie razem historię <clears throat> April Ryan. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, napisania jakiegoś miłego komentarza pod filmem. No i koniecznie, jeżeli oglądasz ten film, a jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to kliknij czerwony przycisk subskrypcji, kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z najdłuższej podróży, z innych gierek, z jakichś Gothica, z Fortnite'a, z Harry'ego Pottera. Oj, wiele, wiele jest już, a wiele jeszcze będzie. Zdrapki Lotto też są na kanale, gierki Lotto i będzie jeszcze indziej, więc naprawdę polecam się zainteresować tym kanałem. No dobrze. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Będziemy tutaj na nowo poznawać, a może inaczej, będziemy kolejne części Marcurii poznawać. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia. Cześć!